Siema widzowie. Mm. Dobra. Siema, ten kto jest na streamie, witam bardzo serdecznie. Dobra. Mm.
Mm, kurde. Dobra, repnę seta. Ojej. Dobra. Co jest? Jak ten chłop mnie hitnął? To nie jest chyba cheaty. A nie, bo to tak mnie odrzuciło. Nie wiem. O, dobra. Darmowy ranking. Dobra, trzeba kogoś zabić.
Gdzie ten chłop? Co jest to tam? No może go spróbuję zabić. Są gapów nie ma? A, no to nieźle. Aha. Ojej. Dobra. To piętnastkę na przykład zabił. To byłoby dopiero spoko. A jakbym wylądował, też byłoby dość fajnie. Kurde. Aha, to nieźle. Kurde, tak tragicznie mi idzie. No i dobrze ci tak, chłopie. <laughs> Dobrze ucieka. No to nieźle. O kurde. Nieźle. Się gdzieś zbagowałem, to wolałem odlecieć. Pacho ma ten sam problem. To jest dobry trap, ty. Tutaj będę stał teraz. Kurde. I mnie nie odbiło.
No i dobra, spadaj, chłopie. Przydałoby się zabić kogoś dzisiaj. Z lepszymi itemami. O kurde. Co jest? Chłop ma cheaty. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde. Przyciszę to trochę. O, no to G G. Ale się zesrałem. Kurde, nie było słychać nawet fajerwerki. Czy tam było jedno, ale to tak dość później niż on podleciał. Chłopie, odwal się ode mnie. No dostałeś hita. No dawaj, no teraz uciekaj, teraz uciekaj, dobrze.
Takie itemy jak to są słabe itemy, mordo. Są tylko szesnastki i mieszka taki dobry. To tak akurat co mam, to takie gówno. No chyba, że ty masz faktycznie jakieś słabe, no to dla ciebie mogą być dobre. No, znaczy tam w shulkerze mam kilof osiemnastkę, trzy miecze osiemnastki, no i mie- set prawie cały osiemnaście J L K. No mogę, ale zależy jakie masz itemy, no nie? Jakie masz itemy, ziałek? A, czekam, żeby... A po co ticket? A, a to jakie miałeś wtedy itemy? Nie, ja tam nie wchodzę, chłopie. O. A, to takie jak ja teraz mniej więcej. <laughs> Się czaił na mnie chłop. To no rozkop, nie rozkop, dawaj. O Jezu, ale... A to jest ten kucik z, on z cheaterem podobno. A jak się da się skamować? Kurde, dobrze nikt na mnie nie poleciał. Tutaj co się stało? O, bileciki są. Dobra, gdzie jest ten? Tutaj. Dobra. Na razie prowadzę, ale pewnie jakiś chłop już tam zbiera inne. Dobra, szybko. Obym wygrał. Życzę sobie tego.
O kurde, ile? Dobra, jest, prowadzę. Ale pewnie nie na długo. Jak coś to ja na razie nie będę czytał czatu, żeby się skupić na grze. O kurde. No dobra, na luzie, może będzie pierwsze. Szybko oddać trzeba. Dobra. Dawaj, dawaj. Kurde, jakieś lagi mam. Co ja mam takie lagi? O kurde, kilo wyrzuciłem. Oho. Kurde. No to będzie lipa z tymi biletami. Dobra, siedem, szybko. Dobra. Kurde, jeszcze dziesięć. Kurde, dawaj, dawaj. Co ja takie lagi mam dziwne. By mi fajerwerek starczyło. Niech to maszyna już wybucha, bo ja chcę te pierwsze miejsce. O kurde, ale dużo teraz. Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj totemy chłopom padają. Kurde, przebijają mnie. O kurde, ale mam tych.
O kurde, miecz piętnastka. Ładnie. Dobra, ciekawe, czy mnie ktoś przebije jeszcze. O Jezu, jakie lagi. O Jezu. O kurde, brat Lachona. To już mi się nie podoba. Tylko trzy tysiące dostanę? Chłopie... Nie, dedam, dedam. Mi się fajerwerka nie chciała otworzyć. Niby wygrywam, ale... Tak coś mało kasy dostaję. Kurde, gdzieś tutaj miecz leżał. Ja cię. Wygrałem? Jest. Dobrze. Aha, i dostałem tylko trzy koła. Dobra. Bo jak masz treści, masz akcept-, zaakceptowane, to ja miałem... Ale druga osoba już nie, nie może nic zabierać i dokładać, a chłop jakoś zabrał bugiem i tak, dałem się oskamować. Aha, to słabo. Ciekawe, jak to się robi, no nie? Tak się skamuje. <laughs> To w sumie dziwne dość. Że niby się nie da, ale jakimś bugiem chłop może. Dobra, jakoś tam zarobiłem sobie. Dobra. Tutaj kile. Ojej. Aha. To nieźle, że to nie działa. O kurde. O, dostałem hita, co jest? O nie. Dobrze jest. Już myślałem, że zaraz chłop mnie zabije. Tak mnie próbuję tutaj walnąć. Co jest? Niezły kill, niezły. Może ci jakieś losowanie zrobię? Zobaczę w sumie.
Kurde, co jest? Ale mam ping. Kurde, co jest? A, już pewnie wiem czemu. Dobra. Nie wiem, jeśli ktoś jest na streamie, to taka informacja, że muszę zresetować streama, bo kurde, tak mi laguje. Także dosłownie za minutę wracam ze streamem. Także jak ktoś chce, to może dołączyć ponownie, byłoby mi miło.